Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się, za mąż wychodziły, aż do tego dnia, w którym Noe wszedł do arki i nastał potop. Zniszczył wszystkich. Podobnie jak było za dni Lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali. A w tym dniu, w którym Lot wyszedł z Sodomy, ogień i siarka spadły z nieba i zniszczyły wszystkich. Tak samo będzie w tym dniu, w którym pojawi się Syn Człowieczy. Kto w owym dniu będzie na tarasie, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, aby je zabrać. Kto na polu, niech tak samo nie odwraca się do tego, co za nim. Przypomnijcie sobie żonę Lota. Jeśli ktoś będzie zabiegał o to, aby zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, odrodzi je. Oświadczam wam, tej nocy dwóch będzie na jednym łożu, jeden zostanie wzięty, a drugi odrzucony. Dwie będą razem mełły, jedna zostanie wzięta, a druga odrzucona. Wtedy odzywając się, zapytali go: dokąd, Panie? A on im odpowiedział: gdzie padlina, tam zbiorą się także sępy. Może najpierw dwa słowa o tym ostatnim zdaniu dzisiejszej Ewangelii. One, to, to ostatnie zdanie może brzmieć w naszych uszach tak dziwnie, pejoratywnie. Padlina, sępy. Niekoniecznie tak było, nie tak, niekoniecznie tak brzmiały te słowa w uszach apostołów, uczniów Pana Jezusa.
Zwłaszcza, że to słowo, które jest przetłumaczone jako sępy, oznacza w ogóle takie duże, drapieżne ptaki. Także na pewno Pan Jezus nie miał na myśli porównywać nas z sępami, a nie wiem, siebie czy nieba z padliną. No bo ostatecznie o to tutaj właśnie chodzi, że niebo, że Pan Jezus mówi o niebie, które będzie pokarmem, które będzie miejscem takiego bardzo obfitego posilenia, nakarmienia, nakarmienia się tym, co jest dla nas. Właśnie ta padlina, czy to mięso, które zjada drapieżny ptak, jest właśnie odpowiednim pokarmem. I dla nas niebo jest tym odpowiednim miejscem. Także raczej, raczej to po prostu Pan Jezus miał na myśli. Natomiast pozostałe słowa dzisiejszej Ewangelii najpierw mówią o tym, że Pan Jezus przyjdzie powtórnie, przyjdzie w sposób nagły, raczej niezapowiedziany. Tak, i że będzie to, tak, będzie to jakieś gwałtowne właśnie wydarzenie. Natomiast potem, jakby ciągnąc dalej tę, tę myśl o końcu świata, myślę, że można to też odnieść do końca życia każdego człowieka, do, do tak zwanej śmierci. Pan Jezus mówi, i tu jest takie ważne zdanie, które mnie dzisiaj jakoś szczególnie poruszyło, kiedy czytałem tę Ewangelię, mianowicie, kto będzie na polu, niech tak samo nie odwraca się do tego, co za nim. No i potem Pan Jezus mówi o, o żonie Lota. Pamiętamy, nie? Że kiedy Lot razem z żoną uciekali z Sodomy, to Bóg zabronił im się oglądać za siebie, no ale żona Lota jednak się odwróciła i zamieniła się w słup soli. Tak czy owak chodzi tutaj o to, byśmy się nie odwracali do tego, co za nami.
Zobaczmy, ile czasu my w naszym życiu poświęcamy. No właśnie, to jest taka dla mnie, ja, ja tak odbieram dzisiejszą Ewangelię, jako taką dobrą okazję do tego, żebym zrobił sobie taki przegląd, rachunek sumienia, odpowiadając sobie na pytanie, ile czasu, ile energii poświęcam na myślenie o przeszłości, na rozpamiętywaniu tego, co było kiedyś, swoich własnych błędów, czyichś czynów, też sukcesów, takich dobrych rzeczy. Oczywiście nie chcę przez to powiedzieć, na pewno Pan Jezus też nie chce powiedzieć, że wspominanie w ogóle jest czymś złym. Gdyby tak było, no to Pan Bóg nie wyposażyłby nas w pamięć. Pamięć jest po to, żebyśmy wspominali. Tylko chodzi o te pewne proporcje, chodzi o to, czy nie jest tak, że dla nas przeszłość staje się czasami ważniejsza niż teraźniejszość. No i tym samym niż przyszłość, no bo jeżeli dla nas nie jest ważna teraźniejszość, no to de facto przyszłość staje się nieważna, bo przyszłość tworzona jest przez teraźniejszość. Przyszłość tworzę przez to, w jaki sposób żyję teraz, co robię teraz. Teraz właśnie nagrywając ten film, tworzę przyszłość. W przyszłości ktoś go posłucha i być może y, skorzysta jakoś z tego. Gdybym nie nagrał filmu, no to y, na pewno coś takiego by się nie wydarzyło. Znaczy nie wydarzyłoby się to, że ja komuś coś daję, kogoś wspieram, tworzę coś pozytywnego. Gdybym, gdybym tego nie zrobił teraz. Teraz, czy obojętnie, czy za chwilę, ale, ale właśnie to teraz tworzy przyszłość. Natomiast przeszłość, przeszłość oczywiście ma, tak jak już powiedziałem, swoje miejsce w naszym życiu, ale to jest bardziej, przeszłość jest bardziej nam potrzebna i pamięć o przeszłości jest bardziej potrzebna nam do tego, żebyśmy wyciągali wnioski, zarówno z błędów, jak i z sukcesów.
z tego, co pozytywne. Wnioski w postaci takiej, że żeby to mnie uczyło, właśnie żeby przeszłość mnie uczyła. Pamięć o przeszłości, żeby mnie uczyła. Czyli żebym unikał błędów, a wybierał to, co służy tak zwanym sukcesom, w każdym razie temu, co, co jest dobre w moim życiu. I, i tyle. I tyle. Najgorzej, jeżeli zaczynamy przeżywać przeszłość tak, jakby ona była teraźniejszością, tak jakby to ciągle trwało. Tak, tu jest na przykład kwestia przebaczenia. Brak przebaczenia trochę bierze się właśnie z tego, że to, co się kiedyś wydarzyło, co ktoś kiedyś zrobił, jakby nadal po prostu trwa. Nadal, nadal trwa. Oczywiście inną rzeczą jest to, że często trwają w naszym życiu skutki naszego własnego postępowania albo czyjegoś postępowania. Negatywne, trudne skutki, albo też pozytywne. I, i to powoduje, że ta przeszłość jakoś, nawet jeśli próbujemy się do niej zdystansować, to ona jednak jakoś jest obecna w naszej teraźniejszości. Ale właśnie chodzi o to, żeby wtedy odpowiedzieć sobie na pytanie, co ja teraz mogę zrobić, żeby zniwelować jakieś negatywne skutki albo żeby wzmocnić pozytywne skutki tego, co się kiedyś wydarzyło w moim życiu, co ja kiedyś zrobiłem albo ktoś y, uczynił w moim życiu wobec mnie, dla mnie. Właśnie, co ja mogę zrobić teraz? Co ja mogę zrobić teraz? Jeżeli mówimy o dawnej krzywdzie, to co ja mogę zrobić teraz, żeby te skutki tej krzywdy zniwelować? Tak. No i pierwsze, co mi przychodzi do głowy, no to oczywiście yy, mogę przyjść do Pana Jezusa, żeby On naprawił w moim życiu to, co ktoś inny zepsuł, co mi zabrał. Żeby On mi to w jakiś sposób po swojemu, tak jak On uzna za stosowne, żeby mi to oddał. A na pewno Pan Bóg to chce zrobić. Na pewno Pan Jezus chętnie to robi.
Tak więc bądźmy ostrożni z tym oglądaniem się wstecz, z tym odwracaniem się do tego, co za nami. I pamiętajmy, że to jest nie, nie jedyne miejsce w Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi, kto będzie zabiegał o to, aby zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, odrodzi je. Czyli chodzi o to, żeby pamiętać, że świat nie kończy się na tym świecie właśnie, tak, że ten świat nie jest całym światem. To życie, które tu mamy, nie jest całym życiem. Że jesteśmy stworzeni do jeszcze pełniejszego życia, nowego życia. Życia, które swoją intensywnością, jakością, też pewnie można powiedzieć, niesamowicie przewyższa to życie. Tak więc chociaż to życie ma wielką wartość i warto je chronić prze-, przez to, ze względu na tę wartość, to jednak nie jest jedyną wartością, największą wartością w naszym życiu. Ponieważ to życie ma się przerodzić, tak można powiedzieć. Właśnie Pan Jezus mówi, musimy się powtórnie narodzić. Tak, ma się przerodzić to życie w takie życie z dużej litery, takie życie, którego tu na ziemi w pełni doświadczyć nie możemy, a to życie na tym świecie jest tylko namiastką tamtego życia. I niech to, ta świadomość tego, że jest życie po życiu, niech to skłania nas do tego, byśmy tym bardziej właśnie nie oglądali się wstecz, nie patrzyli na to, co za nami. W każdym razie nie patrzyli w taki sposób, jakby to, co jest za nami, nadal trwało. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.